Dzień dobry, kochani. Nowy dzionek i już tak naprawdę to e, się sporo działo. Od rana jesteśmy po śniadanku i cieszymy się, że nie pada. Jest ciepło, może wisi w powietrzu, ale tak naprawdę jest nieźle i powolutku będziemy szykować się do wyjazdu. Dzisiaj mamy do zrobienia tak naprawdę e, trochę większą trasę niż wczoraj, ale będziemy jechać sobie od rana, więc e, na spokojnie będziemy jakieś e, zwiedzać coś, też po drodze zobaczymy. Także teraz zaczyna się już ta jazda niekoniecznie po e, drodze krajowej, a po prostu po drogach, które będą obfitować w ładne widoki. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie, chociaż tutaj centralna Polska może jakaś zachwycająca nie jest, to i tak liczę na to, że będą się rozpościerać jakieś widoki. Najbardziej cieszące jest to, że po prostu nie pada, bo wszędzie w Polsce jest Armagedon, albo taki Armagedon jest zapowiadany, a tak naprawdę nam jak na razie się e, tutaj udaje i nie chciałbym moknąć, bo będzie trzeba zakładać ubrania przeciwdeszczowe, coś tam, coś tam, więc jest to na pewno uciążliwe. Właśnie się szykujemy, jak widzieliście, mycie kasków i e, za chwilę będziemy kopać gary i lecieć dalej.
Murki.
To musiał tu w chuja zrobiłem, bo chciałem, żeby mi szyby umył.
<laughs> O dziady.
<laughs> Taka demonstracja. No, pokaż tam. Tutaj to?
No już, tamto już. Teraz tutaj tym.
No, to się dziwię, że ten, bo jakieś antyfogi czy coś żre, nie?
Co żre?
No te środki takie.
Które?
No, muszą być specjalne, nie?
Ale przecież antyfoga nie masz tu na zewnątrz.
Na zewnątrz nie, ale lakier jest, no. No dobra.
No zaraz, jaka dobra.
Zaraz będziesz miał białą szybkę. Za godzinę. Ty, ja w ogóle tam Tomuś jest.
A tak wyglądają nasze motocykle po wczorajszej, po wczorajszej trasie. Wczoraj było dwieście osiemdziesiąt kilometrów, dwieście dziewięćdziesiąt prawie.
Tak, ja odległości nie umiem ocenić. Bo tak ciemno było po prostu, wszędzie świeciło coś.
Także o, proszę. Mój rejestrator troszeczkę, troszeczkę parę robaczków tutaj jest, ale bez stresu, <laughs> nawet w trąbkę ile się nabrało. No i już sprzęty też popakowane, trochę inaczej zamontowałem, słuchajcie, ten telefon, żeby móc odczytywać czat, kiedy będę robił live'y wejścia na żywo podczas jazdy. Ci, co oglądają, to fajnie. Włącza się to?
Bartku,
Tak. Umyty?
pokaż tablice rejestracyjne, jak fajnie wyglądają.
Nie, tu nie ma tablic. <laughs> Nie ma tablic, okej. No.
Bardzo fajnie to jak tak już ktoś stanie od tyłu, to bardzo fajnie to wygląda.
Mają takie te.
Mazaki?
Mhm.
No będą zostały, bo to byś musiała do sucha wytrzeć, nie? Ale będzie coś widać przez szybkę <laughs> jakiś czas.
Chyba nie weź tam no.
Wyjeżdżam z domu.
<laughs> Nareszcie. Słuchajcie, będziemy lecieć i żegnamy się już tutaj z tym eee, z tym miejscem akurat, ale dzik jedzie z nami, kurde, jeszcze po lata, nie?
Już plecy nie bolą.
No, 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 już polatamy. Tak, dziękujemy bardzo za gościnkę. Dziękujemy bardzo za gościnkę i w ogóle. A, okej, no. Będziemy jechać. Wróci, wróci.
Cholero.
<laughs>
Wjeżdżają ludzie do tych term w prawo, a termy są tam po lewej stronie za rzeką.
Gdzie to jest?
A,
A to kiedyś nam pokazywałeś, jak byliśmy tu u was.
Tam byliśmy chyba. Tam są termy, nie?
no, a no zaraz tam będziemy jechać jak na Turek.
Termy Uniejów. A, no będziemy jechać tam, no.
Tak. No, a tu chcę ci pokazać rynek i na Orlen podjedziemy. No, co ludzie mają tu do zwiedzania, tak?
No to. A, okej. To dawaj. No pięknie, tak.
Tu masz jeden hotel, tam trochę wcześniej był drugi. No masz tą ulicę taką do rynku.
No, no.
O.
Nie, no ładnie, co chcesz. Parę budynków jest tutaj.
No, trochę budynków, Pepco, Biedronka.
O, tutaj jaki ten centrum.
No i teraz wjeżdżamy w rynek, w centrum całe najlepsze.
<laughs> No, ładnie tutaj, o, zobacz.
Ładnie.
Jest gdzie posiedzieć, no. Zamek jakiś, ten szpiczasty, co to?
To jest, tu jest kościół.
A, kościół, no.
Tam zamek jest za rzeką. Jakbyśmy pojechali, to jest za rzeką.
Nie, no ładnie, to co ty tam.
Tutaj ładnie zorganizowane,
No ale
Może nie ma
nie?
dobrze, ale ty, no słuchaj ładnie, ale na,
dużo rzeczy, ale ładnie.
Tylko chodzi o to, że to już wszystko, no.
na tydzień, na tydzień, Marta, prze, przechodzimy to, przechodzimy to w piętnaście minut i
No w krzaki idziesz i siedzisz sobie, słuchasz ptaszków.
Ale wiesz, jak jesteś nietrzeźwy, to przechodzisz godzinę.
<laughs>
<laughs> A to ile tych kółek trzeba tu zrobić?
no już, teraz już jedziemy stąd.
<laughs>
<laughs>
Aha, okej.
Pięknie, naprawdę. Uniejów, tak? No.
Tak. I tutaj, tu przede mną, jak będziecie te takie biało-szare bloki,
Tak.
to wszystko już jest y, ogrzewane tą wodą geotermalną.
O.
Nie korzystają z żadnej elektrociepłowni, z niczego.
No, no.
Tylko no, że to jest taki mankament, że ta wodę słyszysz ją cały czas w kaloryferach, bo ona chodzi, musi, wiesz, o, przepływać, no.
No, przepływać, no. Ale to nie jest małe miasteczko przecież, zobacz.
No nie, no takie...
Tu jest gdzie pochodzić, tylko trzeba do sąsiada iść do ogródka. Coś tam. O, tu nowe osiedle, jakie ładne. Szarobure. Nowoczesne.
O, widzisz, i tu masz połączenie metalu tych domków yy, z drewnem, widzisz?
Aha. Spoko. A to widzę mieszkalne normalnie.
No tak.
Wygląda ładnie, no. Aż mi się w interkomie włączyło. Kask masz otwarty. <laughs>
No to podejdziemy, tam wam pokażę.
A, browar Wiatr. No.
No, no to tu wtedy byliśmy.
No, ładne miejsce było.
Fajne takie inne, no nie?
Ale nie padło, zobacz.
No nie.
Przez koronawirusa nie padło. No to dobrze. Okej.
Ale myślę, że nie jeden tu czkawki dostał, wiesz.
No.
Ale ci zarzuca z tego łańcucha.
Kuźwa, cała tablica zawsze brudna.
No.
Marty też, no. Tomuś musi zatankować, ale przeprowadził nas przez e, Uniejów, takie miasteczko. A cóż to. <laughs> A będziesz płacił kartą czy jak? A. Dobra. Dzień dobry. <laughs>
A, i tu na przykład jak ta fontanna, to leci gorąca woda, wiesz?
O, a czekaj, bo tutaj są te źródła termalne, tak?
Tak, te, termalne. To zobacz tu po prawo, za kioskiem zaraz będzie... Pa... Poczekaj, teraz patrz, jak tam paruje wszystko. Zobacz, po prawo.
No i śmierdzi kanalizą.
Widzisz tam?
A, no, faktycznie.
No, no to, no to ona takim tym wapniem i tak dalej.
Ale serio tu mają, kurwa, są takie źródła? Aż...
No chcesz, to podjedziemy, pod to sobie łapę włożysz, no jest gorąco.
Nie, jedziemy, ale...
To jakbyśmy tu, zaraz wam pokażę, po prawo jakbyśmy tam zjechali i do rzeki, to idzie taka gruba rura, gdzie leci gorąca woda do rzeki jest dopuszczana.
A czekaj, a tu wszystko ogrzewają termalnie? Nie.
To nie wszystko, tamte bloki, co ci mówiłem, nowe. Powiem ci tak, nie do końca to im tu wyszło tak, jak oni zamierzali, Ponieważ problem jest z tą wodą, która wraca, co z nią robić?
No tak, ona jest zimna i co dalej?
No ona jest zimna, no i trzeba ją gdzieś wypuszczać. No to oni wpuszczają do rzeki, tak?
No, no, no.
No to mają rzekę, ale tak jak z bloków przejdzie przez te rury, przez to wszystko, gdzie to wpuścić? To nie jest już czysta woda.
No.
No także to takie trochę niby jest, a wpompować ją z powrotem w ziemię, to ileś tam pomp, jakieś tam ciśnienie, to że nie kalkuluje się w ogóle.
No bo to jest głupota, bo to powinien być obieg zamknięty.
Dokładnie. I to powinno...
Ogrzewać inną wodę. Ta ciepła woda powinna ogrzewać inną wodę, która w obiegu zamkniętym chodzi.
Dokładnie tak. No i teraz
No i wszystko wymyśliłem, już całą technologię, kurde. Ja poproszę o Nobla.
powiem ci, powiem ci, jaki ty jesteś, jaki ty jesteś mądry, to ja Marcie zazdroszczę, że ona za ciebie wychodzi.
<laughs>
I teraz jakbyśmy tu pojechali w prawo, możemy jechać pod mostem i tam jest cały taki kompleks. Wioska indiańska i tak dalej, i tak dalej. Widzisz?
No ładnie, no to tutaj widzisz, no jest kompleks turystyczny, o koniki idą. A nie, krowy ty.
Krowy, proszę cię.
A i ta wioska indiańska, tak, co mówiłeś, no.
Tak, tam, tam też hotel.
Ładnie, zobacz, patrz jakie masz te.
O tu jest boisko imienia Smolarka, a tu restauracje takie klimatyczne, tam dalej jest zamek.
Eee,
Nie, no fajnie to wygląda.
to z tej strony jest ładnie, co ty chcesz, no to tutaj jest fajnie, w samym Uniejowie może nic nie ma, ale...
Bartek, Bartuś, jest fajnie, tylko no co tu przez tydzień robić?
No jak to co, leżeć na tych termach, iść na...
No chyba jedynie.
siedzieć... No to nie tylko, no.
To jakbyś miał przyjechać na termy, to możesz przyjechać do mnie i to samo leżenie.
No będzie... <laughs>
A u mnie jeszcze atrakcje, bo muchy po tobie chodzą.
A ja, no.
No i teraz prosto na Turek, to już prowadź.
Co tam, nawigacja prowadzi, jak... Jak ten. No dobra, to jedziemy. Tam gdzieś powinno być już prawie widać. A nie, czekaj, trzy kilometry to dwa. Gdzieś do tego.
No to tu po prawo to.
No, pierwszy punkt programu.
To tu była taka akcja, przyjechali chłopaki kładami i jeden mówi, wjadę i obmyję. No wjechał i wypłynął i potem nurków wynajmował, żeby mu wydobyli kłada.
O, a co ty? A tam jest tak głęboko, czy co?
Tak głęboko. No to jest po kopalni, wiesz, tu kopalnia, e, ten, e, no elektrownia Turek, to wszystko, wiesz.
Aha, okej. A skąd tutaj tyle hoteli, tego wszystkiego?
Słuchaj, no tutaj jak przyjeżdżaliśmy, no to Przykona jest, jedno, jest gmina, jedna z dziesięciu z najbogatszych gmin w Polsce. Wszystko dzięki, wiesz, tej elektrowni, no nie?
Aha.
Tu zaraz po prawo będziesz widział takie wyjebane kominy. Jeszcze trochę. Już jesteśmy na wysokości tego zbiornika.
Z największych bazylik w Europie z pozłacanymi dachami, no to w jeziorze masz ciepłą wodę.
No. Tak. <laughs> W Licheniu?
Tak.
O, to też nie słyszałem o tym.
Normalnie możesz jechać sobie zimą, paruje, wchodzisz, ona tam ma siedemnaście czy osiemnaście stopni cały czas.
Tak.
Bo studzi, wiesz co, ma tam te, te urządzonka.
Tylko tak jakoś czekaj, bo gdzie jest ten punkt widokowy czy coś? Gdzie oni robią te foteczki? Żeśmy objechali to dookoła i co? I nic. No jest, co to elektrownia, nie?
To, no to tam elektrownia po lewo, no.
Jakoś tego jeziorka nie widziałem w ogóle po drodze.
W prawo tu pewno trzeba będzie do tego jeziora.
Cały czas jest w krzakach gdzieś.
Uważaj, Martuś, samochody Bartek nas wyprzedzają, zjedź.
Wyścigowcy. Niech jadą, mam ich gdzieś. Jak chcą jechać, tacy sportowi. Ja tu zwiedzam, panie, zwiedzam. O, patrz, kwiatki tu już były.
Z akacji się sypią.
<laughs>
Ekstra.
Piąteczka, bracia.
No i to jest tu po prawo w tym tataraku. <laughs>
<laughs> A, gdzieś.
Stań, yy, na żywo pyknij.
<laughs> Takie. Nie wiem, czy gdzieś trzeba tu kurwa w pole wjechać, czy co?
Chyba w prawo, no nie?
Tak, ale myślałem, że będziemy nad samą tą, bo tam był jakiś punkt.
No tak, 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 tam jest dojazd.
Punkt widokowy. A ty byłeś tam?
Nie byłem, ale zdjęć widziałem, że jest dojazd.
Jakiś, wiesz, że punkt jest zorganizowany.
Za daleko mam, żeby tu codziennie zajeżdżać.
No to na razie to krzaki. Jeziorka nie widziałem.
Bo już mijamy to jeziorko zupełnie. Chyba tak.
Wszyscy idą gdzieś podziwiać
No, bo
Chyba tu idą.
krzaki.
tu idą.
Boże, jak ja tam się zakuśtykam. Ludź.
Jak będziesz motoru pilnował, ktoś powiedział, że tam bierzemy cię.
No właśnie.
A kto powiedział, że tam nie wjadę?
No to właśnie o tym samym mówię.
Gdzie ty mnie tam, kurwa, ja tam nie zjeżdżam.
No jedź tam tędy.
Teraz już za późno, bo żem tu, kurwa, przyjechała w krzaki.
Dzięki, dzięki.
Nie, no ja się boję.
No, dobry dojazd jest. No jest jeziorko faktycznie, no.
Jest?
No dobra, dalej to już się przejdę.
Przejdziesz się ten kawałek?
<laughs> Ta.
Ja tam podjadę bliżej, nie będę szedł taki kawałek.
<laughs> Martuś, wziąć ci motorek?
No nie wiem, ja nie jadę po tych krzakach. Nie wjadę sama.
No słuchajcie, motorkami wjechaliśmy prawie na plażę, a zaraz wam pokażę z drugiej strony polskie Malediwy, jak to mówią w przewodnikach i w ogóle jak się czyta w internecie, to jesteśmy właśnie w takim miejscu, polskie Malediwy. To da da da, patrzcie na to. Haha. Taka miejscóweczka. O, jeszcze motocykliści jacyś przyjechali. Eee, jest to faktycznie takie miejsce dosyć ciekawe i niespotykane. Nie byliśmy jeszcze w takim miejscu i widać, że też przyciąga tutaj oczywiście turystów różnych. Wcale się nie dziwię, bo no zobaczcie sami, zaraz wam pokażę inne ujęcie. Nie no fajnie, tutaj jak tak cyknąć fotkę, wiesz.
Tak ciepło, fajnie wyjść na
No, z ujęcia i, i kobiety w bikini.
No.
<laughs>
Najpierw te śmieci trzeba było pozbierać, jakie to kurwa dziadostwo jest, tak?
Ta, a to, to wiesz.
Zobacz, ale zobacz, no.
No, syfiarze, kurwa, wszędzie to samo, nie? Nie znoszę. Ach, no dobra, to jedziemy dalej. Pyk, miejsce odhaczone na naszej...
Proszę?
Miejsce odhaczone na naszej e, motocyklowej mapie.
Mapie przygód.
Po prostu. Tu już byliśmy.
Boże, znów go pod... Znów go podłączyłeś? Nie.
<laughs>
Jezu, po co on się odzywa? Było tak fajnie, no nie, Martuś?
Ty,
<laughs>
Jest słodko, rozmawialiśmy.
wlepkę nakleję, wlepkę nakleję, mam gdzieś.
Proszę?
Kuźwa, wlepkę.
A na co, skarbie?
Tu jest taki znak.
A.
Ty, a może te...
Uwaga, rurociąg popiołowy.
A może, a może zamiast wlepki karnego kutasika tu?
<laughs>
Wracamy w tą samą stronę, co przyjechaliśmy.
<laughs> Powiem ci, Marta, że urwanie.
Da, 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 da.
Czy co?
Urwanie jajec.
<laughs>
Wlepka to.
Ty jeszcze masz takie wielkie, to już w ogóle duże urwanie.
No. Wiesz jak rwie?
Kurna. <laughs> Ja tu filmik nagrywam. <laughs> Dzieci to, dzieci to oglądają później.
Ja my mówimy o śniadaniu, no.
Ja tu, ja tu kiełbasę sprzedaję, tak? <laughs> Jak w misiu.
O, proszę bardzo. Lepeczka fabiczkowa. W takim miejscu. Polskie Malediwy.
No. A tu ja, a tu o jajach.
No. Słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale może uda się dzisiaj spotkać z Laksa. Gdzieś nam właśnie podesłał informację, gdzie mamy się spotkać. O, jurajskie klimaty na grobli, tylko nie ma tu żadnego adresu, <laughs> żeby wbić w nawigację. Zaraz zobaczę, gdzie to jest, ale po drodze mamy jeszcze jakąś atrakcję? Chyba nie. W tym miejscu. No my się <laughs> pojedziemy chyba się przejechać i zobaczymy, gdzie